Cześć, jeżeli masz mało miejsca i zastanawiasz się, czy się zmieści tam kominek, to udało mi się w narożniku 70 na 70 wpakować kominek, fajny kominek z cegły. Jeżeli masz taką podobną sytuację, to oglądaj ten filmik. Nie zapomnij zasubskrybować mój kanał i dać lajka. A jeżeli masz jakieś pytania, to daj w komentarzu, na pewno na nie wszystkie odpowiem. Hejo! Cześć, właśnie skończyłem fugowanie kominka na działkach w Lipkuszu, w Koronowie. Kominek się wpasował, było tutaj takie puste miejsce między ścianą a drzwiami, także idealnie się udało wpakować wkład kominkowy Antek 10 kW z kratek.pl. Kratki rustikalne, bardzo ładne, stare złoto. Tak jak mówiłem, kominek został przed chwileczką zafugowany świeżo. Jeżeli chcecie zobaczyć kilka fotek, jak tutaj w czasie pracy kominek budowaliśmy, w trakcie, to wrzucam te fotki teraz. Tu Wam jeszcze mogę pokazać na piętrze. Klient miał kominek otwarte palenisko. No i ten kominek został przez nas rozebrany z tego względu, że wpinaliśmy się w ten kanał dymowy, który tutaj był wcześniej, ten kominek stary. On został zdemontowany i w tej chwili jest doprowadzone powietrze z dworu, nie z dworu, <laughs> tylko z kominka, z tego dolnego, żeby ogrzewało nam górę. Ja jeszcze za chwileczkę będę tutaj ten cały komin obklejał cegłą rozbiórkową. Na koniec wrzucę Wam foty, jak to wygląda u góry. Te foty są teraz. Pa!